Przez hałas i pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy, o ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie. Bądź na dobrej stopie ze wszystkimi. Wypowiadaj swoją prawdę jasno i spokojnie. Wysłuchaj innych, nawet tępych i nieświadomych. Oni też mają swoją opowieść. Oni też mają opowieść.
І шумить.
I pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy.
Срібний дощик паде, а хто ж мене молодою додомоньку заведе, а хто ж мене молодою додомоньку заведе? Не ведеш ти мене, ой, піду ж я сама, бо я свого мужа маю, буде бити мене, бо я свого мужа маю, буде бити мене.
Michał, no.
Mama, mama, mama.
Zrobiłam pasek, bo tu nie miałam. Pasek zrobiłam, rozpuściłam i nawet...
On się nazywa Sebastian, nie?
Jaka ładna, oryginalna
A ja takiej lampy
Jak kupi, to ja się spokoję, to żyję.
Rysiek, to powiedz nam coś, co nagrałeś ze swoim.
Mocno! O Jezu, sikawką.
Dziecko. No.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Wisiula.
Co to jest?
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima. My się śniegu nie boimy i bałwanka ulepimy. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, hu hu ha.
Біля хати хрущі над вишнями гудуть, плугатори з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Pojechał, a widzisz, jak ładnie.
Mu w oczki słoneczko.
No jazda tymi sankami, na dół.
Nie, nie, na dół tutaj źle, bo on, on zesunie się do przodu. To jak...
O, Misiulka sam jedzie. Sio, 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 sio. Pojechał, pojechał, pojechał. Pojechał, pojechał. O, przyjechał, stuknąć. To nie jedzie, my jedziemy tam z góry. Sia, sia, sia. Pojechał. Lubisz katаться, lubisz saneczki wozić. O.
Trzy, cztery, brawo!
Brawo, brawo.
Wszystkiego najlepszego, syneczku mój kochany.
Tego. No.
Jeszcze raz! Tatuś strzela szampana!
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze mnogo, mnogo raz, jeszcze.
La la la, la la la. Postaw, postaw, tatuś będzie lał.
No, słuchaj jeszcze.
Tatuś ci da. Brawo! Nie udało się!
Oj, no, brawo, udało się, brawo, brawo, brawo.
Teraz się udało.
I tak już w życiu jest. La la la
Krótka chwila, splecione ręce gdzieś na plaży, oczu błysk. Wysłany w biegu krótki list, stokrotka śniegu, dobra myśl, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć. Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt chłodu ust twych. Odloty nagłe i wstydliwe, niezabawne, nic nie wiedzący, a zdradzony pies czy miś. Żałośnie braku słów, uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt chłodu ust twych.
You are so beautiful.
A kto?
Chodziło, prawda, to ja prawie piętnaście lat byłem przewodniczącym Komitetu Rodzicielskiego w Ziębicach.
Była ciągłość zachowana.
To taka ciągłość się zachowała. A,
Te czarne oczęta, serce, duszę bym dał.
No nie, no my cały czas, cały czas trzymałem w ruchu, w ruchu w tym. No to tutaj będą te chyba miejsca, miejsca, no bo tam jest znowu wjazd do garażu, tam pod, pod spodem.
Tak, ale to tamto, tamto jest
Біля хати хрущі над вишнями гудуть, плугатори з плугами, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodnego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżował niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie.
Pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy, o ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie. Bądź na dobrej stopie ze wszystkimi.
Miłosierny Boże, Ty dajesz odpoczynek duszom wiernych, prosimy Cię, pobłogosław ten grób i uwolnij od wszystkich grzechów duszę Aleksandra, którego ciało tu składamy, aby mógł razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie, przez Chrystusa Pana naszego. Ciała ludzkiego z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do... Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz...
O człowieku wiecznej szczęśliwości. Poświęcimy krzyż, który będzie stał na grobie naszego brata. Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław ten krzyż, który stawiamy na chrześcijańskim grobie, a ciało pod nim złożone wskrześ do życia w chwale, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Nasza witaj, do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa błogosławiony owoc żywota Twojego po tym wygnaniu nam pokaż. Panno Maryjo, dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Niech królują wszyscy święci.
Posłuchaj innych, nawet tępych i nieświadomych, oni też mają swoją opowieść, oni też mają opowieść.
І шумить, і гуде.